Skopiuję tutaj brata Grzegorza i przywitam się pokój i dobro. To są już dwa słowa dla mnie, które są napełnione charyzmatycznie. I tak od szóstej rano tutaj w tej wspólnocie się odnajduję, waszej, już mojej, i spoglądałam na ten ołtarz, spoglądałam na Maryję, królową pokoju, Medjugorje. Pokój i dobro. Ojciec Pio był samym dobrem. Maryja niesie nam pokój. To jest królowa pokoju. I jeszcze takie natchnienie bardzo franciszkańskie, że te słoneczniki, które właśnie u stóp ołtarza tak pięknie wyglądają i kwitną, one wzrastały oglądając słońce i się do niego, to jest właśnie natura słonecznika, jak wszyscy wiemy, że, że obraca się w stronę słońca. I tak sobie myślałam, że my jako wspólnota jesteśmy jak te słoneczniki, bo trwamy u stóp Chrystusa przy ołtarzu. On jest Panem, On jest naszym słońcem, słońcem Eucharystii. I my jako wspólnota Kościoła charyzmatycznego właśnie, bo każdy ochrzczony jest świątynią Ducha Świętego przyozdobioną tysiącami charyzmatów, tysiącami. To jest nieograniczona jakaś kompletnie ilość, które mogą wzrastać tylko i wyłącznie, możemy je odnajdować, kiedy będziemy się zwracać w stronę Pana, będziemy rozkwitać, będziemy po prostu wzrastać jak słoneczniki. I te charyzmaty poprzez własną relację z Jezusem, własną miłosną relację z Jezusem będą odkrywane przed nami. Takie franciszkańskie to jest mocno. Święty Franciszek kochał naturę i widział wszędzie Pana Stworzyciela nieba i ziemi. Ja też kocham Franciszka, więc przyrodę bardzo kocham, kwiaty uwielbiam. Stąd też Karmel i mała Miriam i cały Karmel. Słowo, tak jak powiedział brat, charizmas. To jest w Piśmie Świętym słowo, które Pada siedemnaście razy. Przede wszystkim w, Piotr, w, w pismach, w listach świętego Pawła, raz w liście świętego Piotra. Słowo to znaczy nieść komuś dobro, taki coś szczególnego, coś nadzwyczajnego. I wyróżniamy w, właśnie wśród tych charyzmatów, które zostały nam dane wszystkim, tak jak brat podkreślił wcześniej, wszyscy to mamy. Mamy charyzmaty zwyczajne i nadzwyczajne. Ja teraz przypomnę nam wszystkim, bo to jest ważne, znamy na pewno to wszyscy, natomiast przeczytam, żebyśmy sobie odświeżyli po prostu z pierwszego listu do Koryntian dwanaście, cztery do jedenastu. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania w jednym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. No właśnie, te dary są rozdzielane przez Ducha Świętego temu, te, jak, jak On chce, tak jak On chce. Ja się tu podzielę, to zacznę od tych darów zwyczajnych, ale dar zwyczajny czyniony w sposób nadzwyczajny, czyli proste rzeczy czynione w sposób nadzwyczajny stają się niezwykłe. Właśnie jako aktorka, no z potrzeby serca, z przyjaciółmi pojechaliśmy do Centrum Zdrowia Dziecka, Matki i Dziecka w Prokocimiu w Krakowie z misją właśnie takim charyzmatem rozdawania cudownych medalików dzieciom chorym onkologicznie, na oddział onkologiczny.
Rozdaliśmy tych medalików cudownych dosyć sporo. Nie, nie przypuszczałam, jaki właśnie cel oprócz tego rozdawania tej podróży tam Duch Święty przygotował dla mnie. Ponieważ no, ledwo stamtąd wyszłam, e, powiedziałam do właśnie moich przyjaciół, słuchajcie, ja tego nie mogę tak zostawić. Jestem aktorką, więc muszę wykorzystać swój no, charyzmat, dar, talent e, i podzielić się w tym miejscu. Nie miałam wtedy jeszcze pojęcia, jak to zrobię. Ale wróciłam do domu i wzięłam buty swojego syna, rozmiar czterdzieści pięć, wielką koszulkę i krótkie spodnie mojego męża i czapkę z daszkiem, tak do tyłu odwróciłam. Wzięłam walizkę mojego dziadka, która ma chyba z dziewięćdziesiąt lat, i powiedziałam do mojego męża, czy wyglądam okej. No, powiedział, że okej, w zależności gdzie się wybieram w tym stroju. No to powiedziałam w dwóch słowach, jakie natchnienie dostałam. No powiedział, że całkiem niezły pomysł, więc tutaj zweryfikowałam <laughs> swoje plany. Wzięłam książeczkę taką z dzieciństwa jeszcze, moja mama świętej pamięci przechowywała, to jest bardzo ważne też, to też jest charyzmat, przechowywania pamięci o rodzinie, naszych wspomnień w taki bogaty sposób. Mama chowała wszystkie moje stare rysunki, zdjęcia, książeczki, które mi czytała. No i była tam taka książeczka Mateuszek na zaczarowanej wyspie. Więc się przebrałam w tego Mateuszka po prostu. No i mm, tam podstawową rzeczą było słowo dziękuję, przepraszam. E, e, dziękuję i przepraszam, tak, to były dwa słowa. Wykreśliłam z tej książeczki wszystkie tam czarodziejskie rzeczy, no bo to nie o to chodziło i po swojemu tą książeczkę zredagowałam. Zadzwoniłam tam do fundacji w szpitalu, czy mogłabym przyjść. Już mnie tam poznano przez te medaliki, zgodzono się. I w spontaniczny sposób zgromadziłam koło siebie bardzo dużo dzieci, rodziców, bo tam śpią z nimi. No było to rzeczywiście nie, niebywale doświadczenie dla mnie wielkie, ponieważ to był spontaniczny odruch mojego serca, a nagle okazało się, że rzeczywiście w tych najtrudniejszych chwilach, niewyobrażalnych zupełnie, gdzie życie się tam kończy, czasami kończy, że, że ja mogę wnieść tam uśmiech, spokój, jakiś radość, po prostu radość. Odkryłam to, że to jest łaska, to jest właśnie łaska, charyzmat, bo ja nie widząc dramatu wśród tych osób, dzieci, po prostu tak byłam tym Mateuszkiem. I no rzeczywiście było dużo radości. Wychodząc stamtąd stwierdziłam, że to nie jest ostatni mój raz. I tak przez dwa lata prawie chodziłam.
do tego szpitala. Skończyło się to chwilę przed pandemią, no jakoś tak parę miesięcy przed. I wymyśliłam, że będę to robić gdzie mogę i jak mogę w tym szpitalu. No niestety trochę mnie przerosły moje ambicje i skoncentrowałam się później na maleńkim oddziale przeszczepów, gdzie chodziłam już systematycznie. Wciągnęłam w to takiego pana z, z wypożyczalni strojów, który mi wypożyczał stroje. Do biblioteki chodziłam, wyciągałam książeczki kolejne, które miały mnie inspirować do spontanicznej interakcji z tymi dziećmi i po prostu przebrana tam za tygryska, za krówkę, za już nie pamiętam, o pchłę szachrajkę, no po kolei chodziłam i przedstawiałam. Jednym słowem trwało to te właśnie prawie dwa lata z przerwami. Nie, nie potrafiłam pewnie bym tego zrobić już teraz. To była łaska. To była wielka charyz- charyzmatyczna łaska przynoszenia radości tym rodzicom i dzieciom, <clears throat> gdzie czasami już nie zastawałam dziecka, z którym się wygłupiałam trochę wcześniej. <clears throat> Ale to był dar. Tylko dar i wyłącznie dar od Pana Boga, a uprzedziła mnie w tym Maryja, mama, która, no, taki charyzmat też mam, że dzielę się cudownymi medalikami. Mam na imię Katarzyna właśnie z tegoż powodu Katarzyny, siostry Katarzyny Labouré. Więc to też jest taki charyzmat chyba jakby wyssany z duchowym mlekiem. I tak jak mówię, te charyzmaty zwyczajne, kiedy są wykonywane w sposób nadzwyczajny, tutaj też mogę przytoczyć naszą siostrę Faustynę, która nadzwyczajnie odcedzała ziemniaki, a Pan Jezus w nagrodę dał jej, dał jej róże. Chodzi o to, żebyśmy wszystko wykonywali z miłości, po prostu z miłości i przez miłość. I to nie są moje słowa, to są słowa świętego Pawła, który, który właśnie mówi, już mówię, niech wszystko dokonuje się przez miłość. Proszę, to ciekawe. No, jednym słowem, brakuje mi tylko sigli, żebym mogła powiedzieć, natomiast święty Paweł tak, wszystkie wasze sprawy niech się dokonują w miłości. Pierwszy list do Koryntian szesnaście czternaście. Te wszystkie dary charyzmatyczne, bo właśnie, tak jak wspomniałam, w Piśmie Świętym dar równa się charyz, charyzmaty, charyzmat.
Są dla wspólnego naszego dobra, dla naszego wzrostu duchowego i no, żebyśmy właśnie w tym trudnym czasie mogli jedni drugich pobudzać i pocieszać, a żeby wszystko było zakorzenione w tym niezawodnym, w tym, w tym jedynym korzeniu, czyli w Piśmie Świętym, które mówi nam samą prawdę i tylko prawdę. Więc wspierając się <clears throat> tak właśnie nawzajem słowami i pocieszając, możemy dalej, dalej nieść to pokój i dobro właśnie. Duch Święty, zstępując do serc naszych, czyni nas braćmi Chrystusa, dziedzicami chwały wiecznej, świątynią Boga żywego. Równocześnie obdarza nas ochrzczonych bogactwem charyzmatów. Jesteśmy świątynią Ducha Świętego wewnętrznie przyozdobioną, wyposażoną charyzmatami. Wróciłam do tego, co powiedziałam na początku. Moja mama, właśnie no to tak jak Pan Jezus powiedział, że tutaj najlepsze świadectwo będzie, moja mama miała taki wyjątkowy dar, też prosty dar mogłoby się wydawać, ale ewangelizacji osobą świętego Ojca Pio. Bardzo kochała świętego Ojca Pio i modliła się do niego. Ja byłam oddalona od kościoła paręnaście dobrych lat, połowę mojego życia, mogę tak powiedzieć. No, był to trudny czas, burzliwy, bo artyści mają takie wzloty i upadki, czasami z wysokiego konia i no, pewnie było to potrzebne też wszystko. Natomiast moja mama właśnie, jak mówię, ewangelizowała charyzmatycznie ojcem Pio, osobą jego, jego osobą. Zresztą odeszła dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. I teraz ta moja mama dała mi książkę dwadzieścia trzy lata temu. Proszę, też dwadzieścia trzy. To jest książka oryginalnie zapakowana w taką okładkę, żeby nikt nie widział, co ja czytam, bo ja bardzo się tego wstydziłam. Jeździłam na odcinku Kraków-Warszawa, no czasami dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu, no bo tam pracowałam w teatrze, jednym, drugim, jakieś filmy.
Moja mama bardzo się za mnie modliła i no, pewnie martwiła bardzo, teraz już wiem też, jako mama, babcia, o, o, o ducha. I powiedziała do mnie tak: posłuchaj, daję ci tu książkę. Książka jest pod tytułem Winnica Padre Pio. I powiedziała, czytaj ją sobie tylko. Tak w pociągu, bo przecież tyle wtedy się jeździło po cztery godziny. Nie było szybkich pociągów. No i tak zapakowałam ją oryginalnie, pokazuję w jakiś... Jaki, nie, nie rusz, nie odku-, żeby nikt nie widział, bo tam się siedziało, że zawsze tłok. No i tak czytałam tą książkę. I, i ojciec Pio no, ewidentnie przygarnął mnie y, tą lekturą i powoli zaczęłam właśnie jak ten słonecznik wzrastać. Z owocem tego była chęć odmawiania różańca. Ja tak w skrócie mówię, bo to nie teraz czas. I poprosiłam moją mamę za którymś razem, jak jechałam do Warszawy, żeby mi rozpisała na karteczce odmawianie tajemnic różańcowych. Po prostu, jak, jak to wszystko jest. Mama napisała mi, rozpisała wszystko i w Warszawie znalazłam Kościół Dominikanów i tam przed Matką Bożą uczyłam się odmawiać różaniec. No, no właśnie, to było tam po, no to jest dwadzieścia trzy, cztery lata temu na pewno, pięć może. I, no i zaczął się właśnie duchowy wzrost przez to. Dzięki temu, dzięki temu. Później szczęśliwie wyszłam za mąż. W kościele <clears throat> braci kapucynów zawarliśmy związek małżeński w Krakowie. Także ojciec Pio bardzo był wrośnięty mocno w moją drogę nawrócenia, charyzmatu małżeństwa, do którego zostałam powołana, bo właśnie wszyscy mamy te różne powołania, charyzmaty, charyzmat kapłaństwa, małżeństwa. I, i, i właśnie, żyjąc w prawdzie, bo to jest bardzo ważne, tak jak w liście <clears throat> do Efezjan jest napisane, żyjąc w prawdzie, w miłości, sprawmy, by wszystko rosło ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi.
Niech całe ciało zespolone i utrzymywane w łączności dzięki całej więzi <clears throat> umacniającej każdy z członków stosownie do jego miary przyczynia sobie wzrostu dla budowania siebie <clears throat> w miłości. No właśnie, miłość jest tutaj, no, tak jak święty Paweł w, w, w najsłynniejszym swoim chyba poemacie, mogę powiedzieć, do miłości, hymnie, mówi, że miłość jest najważniejsza, ponieważ ona jest tą siłą motoryczną, która pozwala nam czynić dobro. Kiedy poznamy miłość Chrystusa przez, i tu znowu powtórzę, przez własną relację, jest niesamowicie ważne, żeby odkrywać w sobie te charyzmaty przez osobistą relację z Jezusem, czyli przez modlitwę. Nie można odpuścić modlitwy, ponieważ kwiatek niepodlany zaczyna usychać. Tak samo my, kiedy nie podlewamy, w cudzysłowie, swojej duszy, swojej duchowości modlitwą, będziemy, będziemy schnąć po prostu. Nie będziemy się nawadniać, więc nie będzie też owoców tego. Dlatego jest to bardzo, bardzo ważne, żebyśmy mieli osobistą relację. Wtedy też mogą się <clears throat> zacząć ujawniać nadzwyczajne dary, które też Duch Święty w swojej obfitości nam może udzielać. Może to być właśnie dar proroctwa, dar, ale równocześnie z darem proroctwa musi iść także dar rozeznawania duchów, ponieważ bardzo łatwo tutaj możemy no, zejść na manowce, powiem tak. W wspólnotach charyzmatycznych bardzo właśnie ważne jest, żeby był kapłan, żeby swoją mocą swojego urzędu i mądrości czuwał nad wspólnotami charyzmatycznymi, bo z całą, no, z całym wachlarzem darów, które się tam ujawniają, właśnie bywa też tak, że, że dużo jest i niepokoju, i, no i no, niepokoju właśnie. A dary, i tak jak na, właśnie jest napisane w liście do Koryntian czternaście, jeden do czterdziestu, zasady korzystania z charyzmatów. A dary duchowe proroków niechaj zależą od proroków. Bóg bowiem nie jest Bogiem zamieszania, lecz pokoju.
I na koniec tego perykopy, lecz wszystko niech się odbywa godnie i w należytym porządku. To jest właśnie bardzo ważne, żeby wszystko odbywało się godnie i w należytym porządku. Tak jak jest w pierwszym liście do Tesaloniczan pięć, dziewiętnaście do dwudziestu jeden, bardzo ważne, ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie. To jest bardzo ważne. Jest bardzo ważne w, obecnie, w, tak myślę, w tym momencie, w którym jest Kościół, żebyśmy wszyscy głosili charyzmatycznie naszą jakby pierwszą mistrzynią tego była Maria Magdalena. To jest charyzmat kerygmatu. To jest bardzo ważne, żebyśmy ludziom mówili o tym, że Chrystus umarł i zmartwychwstał i prawdziwie zmartwychwstał. Żebyśmy właśnie zapatrzeni w no, apostołkę apostołów, Marię Magdalenę, z której Jezus wyrzucił siedem duchów i ona właśnie ukochała go za tą jego miłość miłosierną. Mamy tu obraz Jezusa, Jezu, ufam Tobie, gdzie możemy się wpatrywać właśnie w tego miłosiernego samego Jezusa, który chciał, żeby tak został namalowany. Więc ta miłość, ta miłość niech, niech będzie w nas, żebyśmy mogli ten kerygmat głosić w prawdzie, w prawdzie i, i w mocy. I chyba na koniec, trzydzieści dwa, trzydzieści dwie minuty, chciałabym, chciałabym przeczytać modlitwę Jana Pawła drugiego, jubileuszową modlitwę świętego naszego papieża. Bardzo porusza, poruszyła mnie ta modlitwa, kiedy ją przeczytałam. Duchu komunii, Duszo i podporo Kościoła, spraw, aby bogactwo charyzmatów i posług umacniało jedność ciała Chrystusowego. Spraw, aby wierni świeccy, osoby konsekrowane i wyświęceni szafarze sakramentów wspólnie dążyli do budowania Królestwa Bożego. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju. Bardzo te słowa są ważne, w, jak mówię, w obliczu tego, tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. I, i, i właśnie fundamenty zakładają kościoły lokalne. Rodzą przez chrzest szeregi dzieci Bożych. Charyzmatycy natomiast działają już w zbudowanej przez apostołów wspólnocie, ożywiając ją od wewnątrz, dla wspólnego dobra. Ja tutaj cytuję kogoś, nie do końca pamiętam kto, ale to jest cytat. I jeszcze chciałam się podzielić na koniec już, bo właśnie. Co powiedział Franciszek, sługa Boży, ksiądz Franciszek Blachnicki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku? Pisał tak. dwadzieścia lat, które przeżyłem w kapłaństwie, były okresem dojrzewania i gromadzenia charyzmatów. Dostrzegłem ich ogrom, wielkie obdarowanie ze strony Boga, który wyciągnął mnie z celi skazańca i uczynił swoim apostołem. Wiedziałem dobrze, że przyjdzie czas oddawania tych wszystkich darów Kościołowi. One nie mogą być zmarnowane. Muszę błagać teraz o jeszcze jeden charyzmat, o charyzmat ognia, który by zapłonął, przygotowany już jak stos. No, jak wiemy, ogień ten zapłonął w duchu oazowym odnowy światło, życie, które no, odcisnęło wielki, wielką pieczęć na historii naszego Kościoła. I chwała Bogu Najwyższemu za takich kapłanów, którzy właśnie no, ten testament zostawili nam i, i możemy i my korzystać z tych wszystkich darów, dobrodziejstw dla wspólnego dobra właśnie. Dziękuję. Dziękuję.